Hej wszystkim, tu MaryKateAn, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku kwadratowych wyzwań. W każdym odcinku będę wykonywała jakieś wymyślone przez siebie wyzwanie. W pierwszym będzie to przetrwać pierwszą noc. E, ogólnie przetrwanie pierwszej nocy w Minecrafcie może być trudne, ale żeby było trudniej, to nie będę mogła się chować, nie będę mogła iść spać i nie mogę umrzeć, żeby wyzwanie zostało wykonane, także mam nadzieję, że mi się uda, chociaż mam wrażenie, że może być trochę ciężko. Zaczniemy oczywiście od stworzenia nowego świata. Postanowiłam nazwać go Kwadratowe Wyzwania. Będzie wiadomo, o co chodzi i cóż, stwórzmy ten nowy świat, zobaczymy, jaka mapa mi się wygeneruje. Mam nadzieję, że będzie ona jakaś fajna, że będzie to jakieś w miarę przyjazne miejsce. Okej, są drzewa. O, są kury, dobra. Zaczniemy od zdobywania pożywienia. Mm, tak, na przygotowanie się do tej... Uch, ta kura przestraszyła mnie. No, przepraszam, potrzebuję pożywienia. Muszę zapolować... Gdzie jest? Gdzie? O tu, okej. Muszę zapolować na kury. Czasami tak bywa. Tak, jak do przygotowania się mam oczywiście cały pierwszy dzień. To się może wydawać niezbyt dużą ilością czasu, ale wydaje mi się, że powinno starczyć. Przede wszystkim będę właśnie mm, próbowała zdobyć pożywienie, bo wiadomo, w nocy można łatwo stracić energię, a przez to można też łatwo umrzeć. Stworzę sobie podstawowe narzędzia. I chciałabym też zdobyć węgiel, gdyby mi się udało. Ewentualnie węgiel drzewny. No, chodź. Dobra, jeszcze ta i cztery kurczaki, może jeszcze coś znajdę po drodze. Dobra. Dobra, może najpierw się rozejrzymy, w którą stronę w ogóle powinnam się udać. Do tego celu mogłabym o, wejść na jakieś drzewo. Tak, chciałabym znaleźć jakiś taki teren, który mm, nie jest zbyt, wiecie, zabudowany, bardziej otwartą przestrzeń. Wydaje mi się, że na takiej może być łatwiej przeżyć. Tutaj mamy właśnie jakąś polanę, ale tam dalej już są góry. Tutaj są bagna, tam też wydaje mi się, że są jakieś łąki. Tu ogólnie się wydaje takie niższe tereny w tę stronę. Może udamy się tam. Ehm. Dobra, to po drodze mogę już zacząć ścinać drzewo. Zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, co z tego będzie. Trochę ten czas też mnie stresuje. Właśnie, że nie mam go zbyt wiele, więc mam nadzieję, że przez ten stres nie zrobię zbyt wielu głupot, przez które potem mogłabym zginąć. Dobra, zaczynamy od drewna w Minecrafcie. Zwykle się zaczyna od drewna, <laughs> także nic niezwykłego. Z drewna zrobię sobie drewniany kilof na pewno.
I może też zrobię sobie drewnianą siekierkę. O, zaczęłam rąbać duże drzewo. Kurczę, chciałam właśnie takie małe, żeby nie tracić zbyt dużo czasu na nie. Dobra, to to już zostawię. Najwyżej kiedyś do niego wrócę. Yy, dobra. Yy, weźmy sobie ten i zrobimy nasz pierwszy crafting table. Yy, tutaj trochę patyków też by się przydało i zrobimy te narzędzia, o których mówiłam. Czyli po pierwsze kilof, po drugie siekierka, żeby jeszcze pozbierać trochę drewna. Miecz chciałabym sobie już zrobić z kamienia, <laughs> o ile mi się uda, bo co, no motyka raczej nie jest mi tutaj potrzebna do szczęścia. Okej, znajdziemy jeszcze jakieś takie drzewo, nie, niezbyt duże. No, grzyby to mi tutaj akurat nie pomogą. Nie mam czasu na bawienie się w grzybowe zupki. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć jeszcze jakieś większe zwierzątko. Tam widziałam owce, może jest ich tutaj więcej. No, kurczaki jednak nie dają aż tak dużo energii, a może nawet jak będę mieć szczęście, to... O nie, słyszę zombiaka. Ej, jeszcze nie jest noc! Dajcie mi czas, żeby się przygotować. Eee, może krowę nawet udałoby mi się znaleźć i spróbuję znaleźć też jakąś jaskinię. Znaczy taką w miarę, wiecie, nie za głęboką, żeby po prostu mieć kamień na wierzchu. Może nawet węgiel? <laughs> No, to jest ten czas, kiedy się marzy jeszcze o węglu, gdzie jest słońce. Ile mam czasu? Dobra. Jeszcze chyba mam trochę więcej niż połowę, także jest dobrze. Udamy się powoli w tę stronę. O, jest kamień. <gasps> Jest węgiel! Jest węgiel, tylko żeby tu mi nic nie zjadło. Czy tu jest gdzieś jakaś ciemność? Nie ma. Chyba jednak jest. Okej. Węgiel. Moi drodzy, kopiemy węgiel. Okej. Węgiel i oczywiście zaraz wykopiemy też kamień. Z kamienia będę chciała sobie zrobić oczywiście miecz i dosyć ważnym elementem jest też piec, bo chciałabym, żeby te kurczaki, które teraz mam, może znajdę coś jeszcze, dawały mi więcej energii niż surowe kurczaki. Poza tym surowym kurczakiem można się zatruć. To by mi raczej... O, słyszę nietoperza. Nietoperze się nie muszę bać. To by mi raczej nie wyszło na dobre, gdybym się zatruła kurczakiem. Mięsa zombie nie zamierzam jeść. Będziemy mieć na trochę pochodni i będziemy mieć, mam nadzieję, na piecyk. I może jeszcze na miecz. Znaczy na miecz na pewno, ale wykopię sobie trochę kamienia na zapas. Nie zaszkodzi. Drewnianym kilofem idzie to wolniej, ale już nie chcę mm, trwonić czasu na tworzenie innych narzędzi, które mi się aż tak nie przydadzą. Dobra, tyle powinno starczyć. Jeszcze tu węgiel. On jest teraz bardzo cenny i wychodzimy z tej ciemnej jamy.
Przy okazji muszę też się zacząć rozglądać za owce. Dobra, może zrobię ten miecz, żeby móc... A, nie tak. <laughs> Żeby móc łatwiej już tutaj walczyć. Przy okazji zdobędziemy baraninkę. Dobra. Baranina jednak syci bardziej niż kura, także... No. Okej. Jest baranina, nie wiem ile, dwie. Tutaj jeszcze... O, tam jest krowa! Dobra, to zajmiemy się krowami, tylko... Już... Dobra. Na pewno mi się do niczego innego nie przyda, bo nie mogę sobie zrobić łóżka. Łóżko będę mogła... Uuu, tam jest więcej krów. Łóżko będę mogła zrobić dopiero, kiedy przetrwam tę pierwszą noc, także łóżko dopiero dostanę w nagrodę. <laughs> Tak jakby. Okej, już się trochę zaczynam stresować, mam wrażenie, że robi się ciemno. Może to tylko... O, skóry, w sumie ze skór mogłabym zrobić buty. Raczej więcej nie uzbieram na jakąś koszulkę czy coś, ale... Krowa w drzewie była? Nie. Ale no, niestety one coś nie chcą mi tych swoich skór <laughs> dawać. Hmm, to pewnie w ramach zemsty. Jest tu jeszcze jakaś krowa, tam jest, okej, to podejdę jeszcze tutaj. Kury też są, ale no, wołowina daje na szczęście dużo energii. Tam jest zombiak. Nie, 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 ja nie chcę jeszcze walczyć. Nie chcę jeszcze walczyć. Na razie muszę się tutaj ogarnąć. Także zombiakom mówimy nie. Muszę już ustawić sobie też piecyk, bo robię się głodna. Okej, tutaj owce. Dobra, to lepiej mieć za dużo jedzenia niż za mało, zdecydowanie. Tylko szkoda, że... A nie, już mam trzy skóry w sumie. Jeszcze jedna. Czy to są tu jeszcze jakieś krówki? Jeszcze jedna skóra i... O nie, tu jest... O nie, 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 nie. Panu dziękujemy. Tam nie idę. Czy jest tu jakaś a, krowa jeszcze? Tak się rozglądam. Same owce. Zobaczymy. Może za tą górką. Ogólnie tutaj chyba mogłabym w sumie zostać, bo przy wodzie jest trochę... O, jest! Jest trochę bezpieczniej. O, nawet więcej ich jest. Okej, to jeszcze kogoś znajdziemy. Okej, nie, nie dała mi skóry. Please, chcę mieć buty, chcę być bezpieczniejsza. Ale jak z tej też skóra nie wypadnie, to będzie mi smutno. Jest mi smutno. <laughs> Nie stać mnie na buty. Są dynie. A mogłabym z nich sobie te latarnie zrobić. Dobra, zostawimy tutaj taką dynię latarnię. A nie, nie mam jeszcze pochodni, nie zrobiłam. Dobra. Zrobimy tak. Muszę się przygotowywać też pod względem jedzeniowym. Okej, postawimy ją tu.
Będę wiedziała, gdzie, <laughs> gdzie, gdzie jestem. Tam też jest... Ale dobra, to może już zostanę tutaj. Tu są trochę bagna, może nie do końca dobrze, bo slajmy i, i tak dalej. Ale... Okej, dobra, spróbuję tutaj. Spróbuję tutaj już. Jestem głodna i nie chcę za bardzo nigdzie biegać. Tu jest taka przestrzeń. Tutaj postawię mój crafting table i stworzę sobie piec. I zacznę robić jedzenie, bo zbliża się noc. Tak? Zbliża się noc? Gdzie jest to słoneczko? No, zbliża się noc. <laughs> Okej. To może najpierw... O, aż dwadzieścia jeden mam! To dobrze! Dobra, pochodnie. Tam najwyżej będę uciekać właśnie w stronę tej dyni. To będę pamiętać, w którą stronę. Mam nadzieję, że jakieś tam światło będzie. Okej, trochę tu oświetlę, ale też no, nie chcę stawiać tych wszystkich pochodni, bo nie chcę też, żeby było zbyt łatwo, że, że po prostu będę, wiecie, całą noc stać i nic się nie będzie działo, no bo nie o to chodzi, to jednak ma być jakieś wyzwanie. I będzie. Tutaj może jeszcze tak, takie prowizoryczne latarnie z owczej wełny i pochodni. Nie wiem, czy to dobre połączenie. O nie, tu jest... O nie! To nie jest dobre miejsce, tu jest kanion. Oni będą tak, będą stąd wychodzić. Dobra, postawię tutaj. <laughs> To nie jest dobre miejsce. To najwyżej przeniosę się na tamtą górkę. E, Okej, mam już pięć, lepiej zjem. Pora się przygotować, zaraz zajdzie słońce. E, tak, dajcie mi więcej tych. Dobra, to może po drugiej stronie zrobię takie kamienne <laughs> latarnie. Będziemy wspominać to miejsce, o ile przeżyję. To, o ile przeżyję, to będziemy wspominać jako miejsce moje, mojego pierwszego zwycięstwa. Okej, tam jest ta dynia. Dynie też są fajne, żeby nie patrzeć na Endermany, ale myślę, że poradzę sobie z niepatrzeniem na nie bez tych dyń. Oj, słońce zachodzi. Tutaj latarenka. Też dam trzy może. Najwyżej jak będzie bardzo ciężko, to będę dorzucać. Okej, tu mam trzy. Pójdę tam, bo tam jest moje jedzenie. Może tu jeszcze na dole jedna. O, dobra. Jakieś tam miejsca ze światłem są. Spójrzcie, już słońce zachodzi na dobre, już ledwo je widać. Jedzenia jeszcze się nawet całe nie przetworzyło, którą... Kurczę, szkoda, że brakuje mi tylko tej jednej skóry do zbroi. Okej, w tym momencie zrobimy sobie krótką przerwę. Zapraszam Was na reklamy, a potem wracam i będziemy walczyć. Zobaczymy, czy uda mi się przeżyć tę pierwszą noc. Okej, moi drodzy, wracam do Was po przerwie. Noc nastaje już na dobre. Słońca właściwie w ogóle nie widać, jakaś tam jeszcze poświata jest, ale słońce już na dobre zniknęło za horyzontem. No, czuję się niebezpiecznie z powodu tego kanionu. Może jednak przeniosłem się tam, tylko nie chcę teraz tego piecyka niszczyć.
Ten crafting table może już sobie zbiorę. No, tu mam trochę światła i tam, ale ten... O, o, o nie, tam jest Enderman. Jeśli się spotkam z Endermanem, to nie przeżyję na pewno. Dobra, trochę mam, może już się udam w tamtą stronę. Tam mi się wydaje, że może być... O nie, szkielet. Szkielety są niebezpieczne, bo one walczą z dystansu. A ja na razie nie mam takich możliwości. Przejdziemy może tędy, może tu będzie... O, zombie to jest... Te owce chyba trawę jedzą. Zombie jest zdecydowanie mniej groźnym przeciwnikiem. Więc jeśli przez całą noc bym spotykała tylko zombiaki, to myślę, że mogłabym przetrwać. Tam jest szkielet, się niedobry pojawił. Tu jest szkielet. No nie, one mnie zobaczyły. Czy one mnie zobaczyły? Tam są slajmy, ale nimi się nie przejmujemy, są daleko. Tutaj myślę, że taki mój mały punkt widokowy. O nie, szkielet. No nie, trzeba będzie go pokonać. Au. No, mogę się za tym chować? <laughs> No nie mogę, nie mogę się zakopać, ale chować się mogę za różnymi rzeczami. Dobra. Szkieleta też mi się udało pokonać, ale musimy... A nie, nie, nie muszę nic jeść? Nie, jednak muszę, okej. Dobra, już pokonałam zombiaka, pokonałam szkieleta. Jeszcze do kompletu creeper. <laughs> Chociaż mia- mam nadzieję, że nie podejdzie do mnie żaden. No, to chyba mogę się pożegnać z jedzeniem. O nie, bo tam już się pojawiło tyle tych szkieletów, że nie będę mogła tam pójść, więc musimy wystarczyć to, co mam. Okej. No, gdzie jesteś? <laughs> To jest moja taka warownia z jednego bloku kamienia. <laughs> Mogę się tu chociaż trochę ukryć. No. Tak, jestem. Mam zbyt duże przyzwyczajenia, że próbuję uderzać mieczem cały czas. Wiem, że teraz on potrzebuje chwili, żeby się załadować, ale bardzo dużo czasu spędziłam na graniu, kiedy jeszcze tak nie było. Okej, tam jest creeper. Trochę mnie on przeraża. Wiecie, z creeperami mam trochę tak jak z pająkami w prawdziwym świecie. A mianowicie bardziej się martwię, jeśli creeper zniknie mi już z oczu, niż kiedy go widzę, bo mam wrażenie, że może się do mnie zakraść, kiedy będę się tego najmniej spodziewała. No, przydałby mi się łuk, niestety. Żaden szkielet nie chciał mi go dać. Patrzcie, jak mam sobie strzał. O nie, zbliża się tutaj, dobra. To będziemy atakować. Powoli atakować i powoli się wycofywać. Mam nadzieję, że... O, o nie, jestem głodna. Nie podchodź, teraz jem, nie podchodź. Nie podchodź. Nie wysadzaj mojej... Okej, dobra, pokonałam pierwszego creepera. Yy, szkielety dwa były, był zombiak, był creeper.
Endermana to nie ma szans, żebym zabiła. Ubrana tak jak teraz. <laughs> I... Ale mogłabym jeszcze zabić pająka. Tak, takie dodatkowe te punkty <laughs> za każdego zabitego potwora, prawda? Ty jesteś owieczką, ciebie się nie boję. Jesteś bezpieczna i łagodna, są ładne kwiatki. No, patrzcie, zniknęły chyba stamtąd te szkielety. Chociaż coś mi mówi, że lepiej tam nie iść w tamtą stronę jednak. Ta górka jest bezpie- bezpieczniejsza i żałuję, że tam jest pająk, że zostawiłam tam mój piecyk. To jest niewątpliwie minus. Okej. No, troszkę mam pooświetlone, ale jak widzicie, no nie za dużo. Mm, może spróbowałabym zabić tego pająka. Mam nadzieję, że nie będę tego żałować, ale tutaj teraz się nic nie dzieje. A też nie chcę po prostu, wiecie, stać i nic nie robić, no bo to nie o to chodzi, nie o to chodzi. To ma być jednak jakiś ten... jakieś wyzwanie. Spróbuję go zwabić w bardziej oświetlone miejsce. I tu go pokonam. Tylko one skaczą. No. Może nie uda mu się na mnie skoczyć. Okej. Pięknie. Bez ani jednego obrażenia. Zdobyłam też pająka. Okej. Tam chyba jakiś Enderman był, dlatego trochę się boję, że się na niego mogłabym popatrzeć. Tu jest owca. Tam też jest slime. Tam jest krowa. Ale za bardzo się tam boję iść. I tak pewnie nie wypadnie z niej skóra. Znając moje szczęście, więc nie ma co. Gdybym jeszcze pokonała slime'a. No. Tutaj jest ciemno. Tu się troszkę boję, ale... Tam jest szkielet, prawda? A tu są zombiaki, nie. Lepiej nie, nie odchodzić już tak daleko. To się może skończyć dla mnie źle. Zombiaki już do mnie idą. Przyuważyły mnie skubane. Okej, tutaj coś się pozmieniało? Pojawiło się coś złego? Chyba nie. Aż dwa! Uuu, zawołał kolegów. Zawołał kolegów. Nie dam wam się tak łatwo zjeść. Okej. Ten slime jest taki fajny, taki duży. O! Uderzył mnie, skubany. No. Jeszcze ty. Dobra. A nie, tam są też szkieletory. Szkieletory są w tamtym miejscu. Mhm. A z tej strony, z tej strony wydaje się być czysto. No na tamtej wyspie jest, wam powiem, kiepsko. Oni obstawili mój piecyk. <laughs> Pewnie mają nadzieję, że wrócę po jedzenie, ale nie dam im tej satysfakcji. Słoneczko, gdzie jesteś? Wracaj.
Wracaj, już chciałabym, <laughs> chciałabym, żeby się udało. Bo im jakby... O, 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 ciebie się pozbędę. Ty mały, podstępny, zielony stworze. Im dłużej tu jestem, to tym bardziej mam stresa, że, że może się nie udać, bo już jakby tyle pokonałam. I teraz byłoby mi bardzo szkoda, gdyby to wyzwanie się nie powiodło. O, patrzcie, przyszedł do mnie! Chodź tu, kosteczko. O nie, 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 nie. Dwa szkielety to za dużo. Ale taka kosteczka slajmowa nie jest zbyt... O! Nie, nie doceniłam. Teraz będzie więcej małych, ale ja muszę coś zjeść. Gonią mnie slajmy. Okej, miecz mi się powoli psuje. To niedobrze. Miałam nadzieję, że jeden taki miecz to na noc powinien mi starczyć. A mam kamień, żeby sobie zrobić? Mam. Na szczęście, okej. Slime pokonany. Kolejny stwór do kolekcji. Dobra. O nie, Enderman, czemu tak blisko mnie? Nie chcę na niego patrzeć nawet. Nawet przez przypadek. Tam jest szkielet. Ojejku, idź proszę, teleportuj się gdzieś dalej ode mnie i nie zabieraj moich bloków. Ewentualnie jakieś... <gasps> Słońce wstaje! Słońce wstaje, moi drodzy. Jest dla mnie nadzieja. Niestety szkielet tu się zbliża, ale zaraz oni się wszyscy spalą. Kolejny zombiak. Co oni tu zaczęli atakować nagle? Ten Enderman mnie stresuje. No mają te swoje straszne dźwięki. <laughs> Nie chcę się przestraszyć. Nie teleportuj się za mnie, dobra, kolego? Zostańmy przyjaciółmi. Zostańmy przyjaciółmi, żyjmy w zgodzie, aż dwa szkielety. I tu ząbek do mnie idzie. Dobra, z tobą sobie dam radę. Już widzę, tam księżyc skończy swoją podróż przez tę noc. A słońce wschodzi, jest! Dobra, jak całkiem wzejdzie, to będzie można uznać, że przetrwałam tę noc. Także jeszcze chwila. Jeszcze chwila i powinno się udać. Okej. No, pokaż się całe. Dobra. Czekam, aż się zaczną palić. Tak, palą się, więc noc została przetrwana. Jej, udało się. <laughs> No, trochę było tych stworów. Może nie było jakiejś takiej mega podbramkowej sytuacji, że uciekam z połową serduszka, ale wiedziałam, wiedziałam, że się będzie teleportował za mną. Idź sobie. Nie patrzę na ciebie. Ale szkielety się palą. Inne brzydkie stwory też, także pierwsza noc została przetrwana. Na następny odcinek będę chciała zbudować sobie już jakiś mały domek, więc wtedy go Wam pokażę. Jakiś, myślę, nieduży, prosty. I co najfajniejsze, chciałabym w tym domu mieć takie specjalne miejsce na właśnie trofea. Trofea i nie tylko. Chciałabym, żeby tam się znalazła taka ściana z ramkami.
I jeśli uda mi się przetrwać jakieś wyzwanie, to właśnie w tej ramce umieszczę jakąś nagrodę. Na przykład za pierwszą noc może na przykład łóżko, <laughs> bo mogę jakby je zrobić w nagrodę. Zrobię dwa, jedno dam do ramki. Ale jeśli w przyszłości nie uda mi się pokonać jakiegoś wyzwania, to w ramce znajdzie się tak zwany dirt wstydu. Także zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że tych dirtów wstydu będę mieć jak najmniej. Tam widzę krowy. Tak tutaj się jeszcze rozglądam, bo myślę, gdzie, gdzie się tutaj osiedlić. To piecyk na razie możemy zniszczyć. A tutaj tak są moje pochodnie, to będę pamiętać, że ta pierwsza noc miała miejsce właśnie tutaj. No, przy tym strasznym kanionie. Może się tam jeszcze kiedyś wybierzemy. E, tutaj są jakieś góry, spójrzcie. Tu jest bardzo dużo zwierząt, to jest fajne. Martwiłam się właśnie, że nie będę mieć żadnych źródeł pożywienia, ale jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Także no, chciałabym, nie chciałabym odchodzić za daleko. Chciałabym osiedlić się gdzieś tutaj w tej okolicy, ale dokładnie gdzie to jeszcze nie wiem. Może gdzieś pod tamtą górą, może gdzieś bardziej w tamtą stronę, tam gdzie zaczynałam. A, ale to miejsce na pewno pozostanie bardzo ważnym w mojej pamięci. Tutaj też jest jakieś takie obniżenie terenu. Okej, jeszcze się porozglądam chwilę. To są takie duże drzewa. Pewnie są też te duże... Chyba widziałam jakiegoś dużego grzyba wcześniej, jak przechodziłam. Czy nie? Mhm, jest woda. Jest w ogóle ciemno pod tymi dużymi drzewami, one są takie trochę przerażające. A tutaj kopałam ten węgiel. Dobra. Nie no, myślę, że gdzieś tutaj w okolicy właśnie wybuduję ten mój pierwszy dom. E, także mam nadzieję, że przyjemnie Wam się oglądało. E, ja powoli będę już kończyć. Zapraszam Was do kolejnego odcinka, w którym e, spróbuję pokonać kolejne wyzwanie. Nie powiem Wam, jakie ono będzie. Będziecie mieć niespodziankę. No i pokażę Wam też wtedy mój e, nowy dom gdzieś tutaj w okolicy. Dobrze, moi drodzy, to by było wszystko. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i pa pa!